Drodzy bracia, drogie siostry, jest takie włoskie powiedzenie traditore traduttore. To oznacza, że zdrajcą jest tłumacz, bo zawsze, kiedy próbujemy coś przetłumaczyć na inny język, albo przetłumaczyć czy wytłumaczyć coś drugiej osobie, zawsze o czymś ważnym zapominamy. I po części jest też i tak dzisiaj, jeśli chodzi o te wielkie antyfony, które towarzyszą nam przez ten drugi okres. Pięknie jest to powiedziane w języku polskim, ale jeśli pozwolicie, spróbujemy to przetłumaczyć prosto z łaciny, bowiem powinno to brzmieć bardziej o mądrości, która z ust Najwyższego wypływasz, przenikasz aż do końca wszechświata i wszechmocnie wszystkim kierujesz, przyjdź, naucz nas drogi roztropności. Małe szczegóły, ale bardzo ważne. Popatrzcie, drodzy bracia, drogie siostry, dzisiejsza Ewangelia nie jest najciekawsza. Ktoś mógłby powiedzieć, no i co to było? O czym to było? Bo ja nic nie zrozumiałem. I tak naprawdę moglibyśmy to zrozumieć. Ale właśnie popatrzcie, dzisiejsza antyfona jest dla nas kluczem do całej liturgii słowa. Kto normalny, jeśli nie ma jakiegoś planu, wypisałby właśnie takie coś na Ewangelię? No nikt. Jeśli ktoś dał to Ewangelię tutaj, to miał swój plan. I to też właśnie jest o Panu Bogu dzisiaj. Popatrzcie, jak pięknie Pan Bóg wszystko zaplanował. Jaka wielka mądrość. Wszystko od Abrahama do Dawida, 14 pokoleń. Od Dawida do prześledzenia babilońskiego 14 pokoleń. Od prześledzenia do Chrystusa 14 pokoleń. I tutaj się potwierdza znowu ta antyfona, która przenikasz aż do krańca świata i wszystkim kierujesz. Popatrzcie, bracia i siostry, dzisiaj świat ma jakąś obsesję na szukanie daty końca świata. Ja jako młody człowiek już przeżyłem kilka tych końców świata. Oto przeżyłem 2000 rok, nawet o tym nie wiedząc, bo jeszcze byłem za mały. Przeżyłem przecież 2012. Teraz mówię o tym, że nagle 2026 będzie końcem świata. Dziś szukają tego końca świata, ale po co? A popatrzcie, moi drodzy, że często kiedy myślimy o końcu świata, to często nam się to kojarzy z jakimiś wybuchami, jakimiś katastrofami, szczególnie z przyrody, albo jakieś wojny ludzkie. A popatrzcie, moi drodzy, że początek Apokalipsy świętego Jana nie zaczyna się od jakiejś niesamowitej rzeczy. Początek Apokalipsy zaczyna się od tego, że oto król zasiada na swoim tronie.
Apokalipsa, koniec świata nie zacznie się nagłym wybuchem, nagłą klęską. Wszystko zacznie się właśnie przy Bogu, bo to On nad tym wszystkim panuje. Od samego początku, od samego stworzenia do końca Bóg jest tą mądrością, która nad wszystkim panuje. To nie jest tak, że wszystko, co się dzieje, to jest przypadek. To nie jest tak, że my ludzie musimy liczyć na jakieś szczęście, na jakieś może fatum, może jakiś los. Wszystko, co się działo, było przemyślane przez Boga. Ktoś może powiedzieć, no to dużo tego złego się działo w historii ludzkości. Tak, to prawda. Działo się. Ale właśnie dlatego, że odchodziliśmy od tej prawdziwej mądrości. Od Boga. Przecież wszystkie wojny działy się właśnie z zachłanności człowieka, <clears throat> a nie z woli Bożej. A dzisiaj właśnie te antyfony chcą nam przypomnieć wielkie imiona Boga. I tym pierwszym imieniem jest ta mądrość. Mądrość, którą nigdy nikt nie pojmie. Mądrość, która jest zawsze przy nas. Mądrość, która pragnie opiekować się i kierować naszym życiem. A ta mądrość jest ukryta w dziecku. Nie kojarzy nam się często ani właśnie połączenie mądrości z dzieckiem, ani ogólnie, że dziecko jest mądre. No bo przecież dziecko musi się uczyć. A prawda jest taka, że my jako dorośli moglibyśmy się naprawdę bardzo dużo dowiedzieć i dużo nauczyć od dzieci. Kiedy wkraczamy w wiek dorastania, nagle zaczyna się jakieś obowiązki, praca, zobowiązania. I to, co kiedyś było dla nas oczywiste, nagle jest zapomniane. A popatrzcie, że to, co Jezus zawsze mówił, że nikt nie wejdzie do Królestwa Bożego, jeśli nie staniemy się jak dzieci. Właśnie może trzeba wrócić do tej pierwszej mądrości. Popatrzeć na Dzieciątko Jezus jako na źródło mądrości. Dlaczego? Dziecko jest mądre, dlatego że ufa bezgranicznie swoim rodzicom. Dziecko jest mądre, dlatego że nie boi się odkrywać świat. Nie siedzi tylko wiecznie w jakimś swoim gnieździe i nie czepiajcie się mnie, bo mi tu dobrze. Tylko on chce odkrywać, on chce pytać, on chce poznawać.
To jest ta niesamowita mądrość dzieci. Tak powinno być też z nami. Powinniśmy być mądrzy jak dzieci, jak dzieci Boga. Słuchać i wierzyć całkowicie naszemu Ojcu. Pytać Go o wiele. Szukać jak najwięcej, żeby móc o Nim mówić wszystkim, żeby wszystkich do Niego przyprowadzić, żeby wszystkich pochwalić, że chodź zobaczysz tatę. A często ukrywamy się w tym wszystkim. Boże Narodzenie, pomimo tego, że mamy ten dodatkowy talerz, to i tak często kończy się na tym, że cieszymy się, że nikt nie przyszedł. A powinniśmy być właśnie jak dzieci. Mieć nadzieję, że ktoś nowy przyjdzie. Nawet ktoś obcy, nawet może ktoś z innej wiary, nawet może ktoś, kto nie wierzy w Boga. Żebyśmy mogli jak dzieci pójść i powiedzieć, a znasz mojego tatę? A chodź, ja ci powiem o moim tacie. A chodź, pokażę ci, gdzie jest mój tata. Z takim entuzjazmem powinniśmy właśnie mówić o Bogu. Z takim entuzjazmem powinniśmy też wejść właśnie w Boże Narodzenie. Nie jako coś, co a już znam, dajcie mi spokój, ale z czymś, jakbym po raz pierwszy to zobaczył. Jakbym po raz pierwszy usłyszał o tym. Tak powinienem się cieszyć, że nagle wszystko umiem zostawić, żeby po prostu być przy tym. Popatrzcie, drodzy bracia i siostry, dzisiaj psalmista pięknie mówi, że pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. My ludzie możemy starać się utrzymywać pokój na świecie. My ludzie możemy starać się być spokojni. Ale prawdziwy pokój pochodzi tylko właśnie od tej mądrości, którą jest Bóg. Nawet największy przysłowiowy święty spokój, który doświadczamy tutaj na ziemi, jest przedsmakiem prawdziwego pokoju, który Pan Bóg chce udzielać. I tutaj znowu, tak jak dziecko. Dziecko ma pokój w sobie, ma spokój, dlatego że po prostu wie, że tata jest, który się zaopiekuje. My też powinniśmy tak wierzyć w Pana Boga. My też powinniśmy podejść do tego Bożego Narodzenia z pokojem w sercu, pojednanym samym ze sobą, pojednanym z innymi ludźmi. Po cóż po raz kolejny przeżywać Boże Narodzenie, jeśli tak się nie zgadzam na to, żeby Bóg się urodził w moim sercu?
Po co po raz kolejny iść do kościoła, modlić się, śpiewać kolędy, później zasiąść do wieczerzy, aby jak często w naszej polskiej tradycji, najpierw wieczerza, a później pasterka. Jak ja i tak mam osądy do kogoś, jak ja i tak wiem swoje, co mi człowieku będziesz mówić? Ty nie wiesz, co ja przeżywałem. Wtedy skupiamy się na swojej mądrości, a nie na mądrości Bożej. A Pan Bóg dzisiaj chce przypomnieć, że to On jest tą mądrością. Mądrością, którą jeśli człowiek będzie słuchać, przyniesie wielki owoc, przyniesie radość, pokój i co najważniejsze życie. Nie tylko życie wieczne, ale życie tutaj na ziemi. Przyniesie sens naszym wszystkim czynom. Zatem, drogi bracie, droga siostro, może warto dzisiaj, od dzisiaj wyłączyć swoje myślenie. Przestać myśleć za dużo. Może warto po prostu posłuchać tą mądrość, która będąc Bogiem chce stać się człowiekiem dla naszego zbawienia. Może warto w końcu posłuchać Pana Boga, poddać się Jego woli, poddać się Jego mądrości i funkcjonować właśnie tak, jak ta mądrość mówi, a nie tak, jak moja pseudomądrość mówi. Zatem, drogi bracie, droga siostro, odwagi. Odwagi, bo Pan Bóg jest blisko. I nie chodzi tu o święta Bożego Narodzenia. Tu chodzi o całość, o moje życie, o moje decyzje, o moje czyny, o moje relacje z drugim człowiekiem. Daj Boże, żebyśmy zaufali prawdziwej mądrości, żebyśmy zaufali Panu Bogu i w Nim szukali wszelkie rozwiązania, w Nim umieli zadawać wszelkie pytania, które nie rozumiemy. Bo ta mądrość jest mądrością, która chce odpowiadać. Ta mądrość jest mądrością, która chce pomagać. Zatem nie odrzucajmy tej pomocy, tylko korzystajmy z niej. Przybliżmy się jeszcze bardziej do Pana Boga, żeby On mógł zmieniać nasze życie na lepsze, żeby On mógł naprawiać to, co może my zepsuliśmy przypadkiem, żeby mógł umacniać tych, którzy są słabi, żeby mógł stać się naszą mądrością dnia codziennego.